Siemanko kochani, e, dzisiaj gruby dra-, draping za sto czterdzieści złotych, dwa portfele, wielki gracz, casino, dwa bondy, wielka kasa i czarna siódema. Zapraszam do oglądania i do drapania. Ok, lecimy sobie z drapa numer dwanaście, e, czarna siódemka. Zobaczymy, czy tutaj nam się poszczęści. E, wylosowałem dwie trzynastki. Mamy jedną trzynastkę w numer zdrapki numer trzynaście w Casino Club i w Wielkim Graczu. No zobaczymy, <laughs> czy to było szczęśliwe losowanie, czy nie. No a tymczasem szukamy sobie tutaj pliku lub siódemeczki w pierwszej, w pierwszej zdrapie w odcinku. Zobaczmy, aha, tutaj mamy niżej. Dobra, tutaj mamy już, widzę, e, bransoletkę. Nie wiem, czy to wszystko fajnie widać. Chyba widać, bransoletka jest widoczna. Tak, żebyście mieli fajnie. Zapraszam po kawkę, bo, yy, bo trochę podrapiemy pewnie, więc yy, będzie milej z kawusią. Mamy tutaj brylancik. Mamy również okulary. Mamy klucz. I mamy garnek, więc pierwszy rządek na razie pechowy dla nas. E, tutaj dalej mamy perfumy. Mamy pierścionek, perłę, torbę i safe widzę. Więc tutaj też ten rządek nas nie rozpieścił, jak widzimy. Ja sobie tutaj ładnie tak to zeskrobię, żebyśmy wszyscy widzieli. Tak to wygląda w drugim rządku. Drapiemy sobie dalej. Mamy złoto. Mamy naszyjnik, serce, zegarek i tu mamy prezent. No i gdzie ten prezent, ja się pytam. Tu mamy ostatni dzwonek, <laughs> ostatni dzwonek, kolczyk. Mamy monetę, która nam niestety w tej zdrapce nic nie daje, kapelusz i e, trofeum. Także ta zdrapeczka jest pusta. To była zdrapka numer dwanaście. Zobaczymy wielką kasę. Tak jak już chyba wcześniej wspominałem, mamy tutaj numer siedem. Jak wcześniej wspominałem, ta zdrapka rzadko kiedy mi coś wypłaca. No ale wziąłem, bo była za dyszkę, więc chciałem sprawdzić, jak będzie tym razem.
Mamy trzy, szukamy trzynaście, szukamy, słuchajcie, czterdzieści sześć, trzydzieści siedem widzę, siedemnaście szukamy i czterdzieści siedem lub oczywiście wygraną dam, da nam również worek pieniążków lub sztabka taka złota. No oby coś tutaj się nam pojawiło w tym odcinku. Zobaczymy. No jeśli nie, to oczywiście trudno, ale liczmy na wygrane. trzydzieści trzy brak. pięć mamy brak. dziewięć też za nisko. czterdzieści trzy i dwadzieścia trzy. Pierwszy rządek pusty. czterdzieści osiem blisko, obok. <laughs> Mamy też czterdzieści sześć. O! Jest, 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 jest. Wygraliśmy, trafiliśmy mm, sztabkę, więc mamy przypisaną do niej kwotę w kieszeni. czterdzieści dziewięć brak, szesnaście obok i sześć za nisko. Lecimy tutaj. czternaście mamy obok. piętnaście. Wow, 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 wow. Jest druga wygrana. Druga sztaba się pojawiła, słuchajcie, jest świetnie, nie? Także zdrapka jednak wysłuchała moich tutaj próśb. E, trójeczki nie mamy i dała nam coś jednak wygrać. trzydzieści jeden mamy obok. Fajnie, dwie wygrane. I co, lecimy z ostatnim. Mamy oczko, a my nie mamy oczka. Mamy jedenaście, my nie mamy. czterdzieści pięć jest obok. trzydzieści dziewięć nie mamy i dziewiętnastki też nie mamy, słuchajcie. Czyli tutaj nam zdrapa S, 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 yy, dała dwie wygrane. Zaraz sprawdzimy, w jakich wartościach. No zapewne będzie to oczywiście dziesięć złotych. Mamy dychę pierwszą i mamy dychę drugą, słuchajcie. Czyli mamy dwadzieścia złotych w wielkiej kasie z numerem siedem. Super. Ok, pojedziemy sobie z Bondem. Numer dwadzieścia cztery Bonda.
Wszystko było losowane, że tak powiem, na chybił trafił. Sprawdźmy. Szukamy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, jedenaście, dwadzieścia pięć i oczko. To są nasze wygrywające liczby. I teraz do dzieła. piętnaście nie mamy. dwanaście obok. szesnaście nie mamy. siedemnaście i dwadzieścia sześć obok. I dalej czternaście, no nie, nie w tą stronę, dwadzieścia jeden mamy. Mamy, mamy, mamy oczko. Bardzo fajnie. Dalej mamy trzynastaka, nie. dwadzieścia cztery nie mamy, mamy obok. I kolejne dwadzieścia cztery nie mamy. dwadzieścia osiem mamy obok. dwadzieścia trzy nie mamy. jedenaście jest. Jest jedenaście, jest druga wygrana. dwadzieścia trzy nie mamy. I dwadzieścia osiem nie mamy. Zobaczcie, dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem. Tak się nam tutaj pojawiło. dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery. Często właśnie w bondzie takie dublacje są, że tak powiem. W bonusie mamy zero złotych. No ale mamy wygrane. Mamy dwadzieścia jeden i mamy jedenaście, słuchajcie, z tego co pamiętam. No co, drapiemy. dwadzieścia jeden daje nam dychę. Super wynik. I jedenaście również daje nam dychę. Bardzo się cieszę. I dalej już nie mieliśmy piętnaście, dwanaście, szesnaście, tu był pusty rządek. dwadzieścia sześć tu był oboczek, czternastka, trzynastka, brak, dwadzieścia cztery nie mieliśmy, dwadzieścia osiem mieliśmy obok, pomiędzy, że tak powiem, dwadzieścia trzy brak, dwadzieścia trzy brak i dwadzieścia osiem ponownie mieliśmy pomiędzy. Czyli tutaj zdrapa nam daje, yy, zdrapa nam daje dwie dyszki. Bardzo fajnie. Ok, mamy bonda z numerem dwadzieścia i szukamy, może ta, da nam takie same szczęście, zobaczymy. Mamy oczko, <laughs> mamy dwadzieścia sześć, wtedy mieliśmy dwadzieścia pięć i dwadzieścia siedem, mamy dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, słuchajcie, i dwadzieścia cztery. No sprawdzimy, czy tym, tym razem bond również będzie łaskawy, czy nie. Osiemnastki brak obok, szesnastka brak, dwunastka brak, dwadzieścia osiem nie mamy, dwadzieścia siedem obok, dwadzieścia pięć obok, jedenastka brak, osiemnastka obok, dwadzieścia dziewięć brak, trzydzieści za wysoko, czternaście brak, dwadzieścia siedem obok, dwadzieścia osiem nie mamy, trzynastki nie mamy, ostatnia szansa, siedemnaście nie mamy, bonus zero złotych, więc ta zdrapeczka niestety nie daje nam nic. Jeszcze sobie zerknijmy. Ok, na przegranasy kładziemy i lecimy z Casino Clubem. W poprzednim odcinku widzieliście pakiet, drapałem niestety pakiet. No jak to pakiet, no testowo, ale w pakietach zazwyczaj się trafia standardowo sto czterdzieści albo dwieście czterdzieści złotych. A zaczniemy od bonusa, tylko żeby nie zbić tego, waleta mamy tutaj, niestety nic. I tu szukamy sobie żetonów. Mamy pomarańcze, mamy wiśnie i koronę. Dalej mamy cytrynę, dzwonek i worek. Dalej mamy diament, podkowa, safe. Dalej garnek, złoto, bank. W grze piątej truskawkę, bank, garnek, pierścionki, diamenty, jabłka, koniczyna, pomarańcza, pierścionek, banknot, winogrono, ananas. Tu na razie pusto, gra dziewiąta. Banan, podkowa, winogrono, jabłko, worek, arbuz, ananas, truskawka, banknot i koniczyna, złoto, arbuz. Ta zdrapka z numerem dwa okazała się nieszczęśliwa dla nas. I trzynastka. No, zobaczmy. Zobaczymy, co z tą trzynastką będzie. Diament, jabłko, ananas w pierwszej grze, w drugiej safe, bank, garnek. Trzecia gra diamenty, arbuzy, złota, pierścionki, banany, dzwony, podkowy, banany, arbuzy w kolejnej grze, winogrono, banknot, pierścionek, cytryna, korona, wiśnia, winogrono, safe, gwiazda. Pierwsze osiem gier pustych. Dalej mamy koronę, podkowę i gwiazdę, dzwonek, wiśnia, truskawka, banknot, złoto, bank. Jest żeton w ostatniej. Jest żeton w ostatniej bonusie. Mamy pika, tu mamy dychala. Bardzo fajnie. Jak zwykle Casino Club.
Zawsze coś wypłaci. No może nie zawsze. Dobra, słuchajcie, lecimy z grubasem teraz za dwadzieścia złotych. Wielki gracz. Z numerem również trzynastym. A oj właśnie, tutaj Casino Club z trzynastką wygrało. Zobaczymy, czy tak samo będzie szczęśliwy wielki gracz dla nas, tak żebyśmy widzieli od początku. Dobra, zerujemy pola liczbowe. Mamy czterdzieści trzy, mamy czterdzieści siedem, szesnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć i pięćdziesiąt. To są nasze szczęśliwce. No, ewentualnie taki pionek, taki pionek właśnie z kasyna, wtedy mnożymy wygraną razy dwa. I tutaj lecimy czternastka, mamy szesnastkę. trzydzieści dziewięć, mamy trzydzieści pięć, trzydzieści cztery, mamy trzydzieści pięć, trzynaście, mamy szesnaście, dwadzieścia cztery, mamy dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem, mamy trzydzieści pięć, dwadzieścia osiem, mamy dwadzieścia siedem, czterdzieści pięć, mamy czterdzieści trzy i czterdzieści siedem, pięćdziesiąt cztery brak, pięćdziesiąt trzy za wysoko również, dwadzieścia dziewięć brak, trzydzieści trzy brak, czterdzieści sześć obok, dwadzieścia dwa brak, oczka nie mamy, mamy dwadzieścia siedem brak, znaczy dwadzieścia pięć brak, pięćdziesiąt dwa za wysoko, sześćdziesiąt za wysoko, dwanaście brak, trzydzieści jeden brak. Ostatnia szansa, trzydzieści dwa brak, pięćdziesiąt osiem za wysoko, trzydzieści osiem nie mamy, pięćdziesiąt dziewięć brak i pięćdziesiąt sześć brak. No powiem Wam szczerze, że wielki gracz też rzadko daje wygrać mi. Także e, tu trzeba chyba naprawdę dobrze trafić, szczęście mieć, przepraszam, żeby to wszystko ładnie tu e, się ułożyło. Ok, lecimy z kolejnym grubasem za trzy dychy, pełen portfel. To jest zdrapa siódma. Otwieramy, drapiemy, zobaczymy. Jeden z dwóch pełnych portfeli w dzisiejszym odcinku. No, zacznijmy po kolei. Sprawdzamy wygrywające liczby. I tutaj też rzadko kiedy dają mi wygrać. Tak naprawdę chyba tylko raz coś wydrapałem, w sensie tam jakieś trzydzieści złotych. Ten playbook mi dał więcej, ale zobaczymy. Szukamy, słuchajcie, czternaście, trzydzieści cztery, trzydzieści dwa, dwanaście, a mamy sześć, mamy szesnaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden obok, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, jedenaście obok, trzynaście w ogóle pomiędzy teraz trafili. No oczywiście to oznaka jest najprawdopodobniej tego, że dwa nie mamy, dwadzieścia nie mamy, trzy nie mamy, dwadzieścia dziewięć brak, piętnaście oczywiście obok, czwóreczka nie, za nisko, osiemnastki nie mamy, dziewiąteczki nie mamy, dwudziestki szóstki brak, dwudziestki piątki brak i dychy brak. Mamy, zobaczcie, dziesięć, jedenaście i trzynaście, a mamy dwanaście i czternaście, więc tutaj, e, ten pełen portfel z góry był jakby mm, pusty. Ok, lecimy sobie teraz z tymi kartami, szukamy dwóch takich, e, samych symbolów. Mamy sztabkę i klucz, koniczyna i moneta. Może Was troszeczkę uda mi się tutaj przybliżyć, zobaczmy. O. Wejdziemy trochę niżej, dobra. Yy, gra w druga, bo tak nie poleciałem po kolei. Mamy koniczyna i banknoty. Tutaj mamy monety, banknoty, klucze walizki, klucze pierścionki, diamenty sztabki i niestety monety pierścionki, więc parę nie znaleźliśmy żadnej. Ostatnia szansa. Yy, takie same trzy kwoty musimy wydrapać. Mamy pięćset, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, pięćset, sto i sześćdziesiąt. Dalej mamy pięć tysięcy, sześćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt tysięcy, sto złotych, dwa miliony i pięćdziesiąt tysięcy, czyli mamy dwa razy po pięćdziesiąt, dwa razy po sześćdziesiąt, po sto pięćdziesiąt, po sto, no i po pięćset, wszystko po dwa. Pusta drapa za trzy dychy, pełen portfel, niestety. Ostatnia szansa na dziś, słuchajcie, i tym razem zdrapka numer cztery. E, jedziemy od końca. Jedziemy od końca, zobaczymy, trudno. dwa miliony, trzydzieści złotych, sto złotych, trzydzieści złotych, pięćset złotych, pięć tysięcy złotych, sto pięćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt złotych, dwa miliony, sto złotych, sześćdziesiąt złotych, i pięćdziesiąt tysięcy złotych. Czyli nie mamy tu również pary, bo mieliśmy dwie trzydziestki, dwie sześćdziesiątki, dwie stówki i tyle. I pięćsetki była jedna i pięćdziesiąt tysięcy, pięć tysięcy i da, i dwa miliony mamy po dwa razy. Ok, lecimy sobie z, z kartami. Tu mamy sztabka moneta, sztabka klucz, diament moneta, pierścionek banknot, banknot klucz, walizka banknot, klucz moneta i diament pierścionek. W tej zdrapce również nie mamy nic. Także ostatnia nadzieja w, w tej tutaj grze. Jeśli nie, to druga z rzędu. Em, pełen portfel jest pusty, no a co oznacza, że jest to dla mnie nieopłacalny zupełnie interes, bo, bo najczęściej są puste, a to kosztuje jednak trzydzieści złotych, więc nie ma chyba się w co to, w to bawić na razie. No, zobaczymy. Po prostu y, statystycznie najmniej tutaj mi wypada. Mm, ok. Tu mamy dwadzieścia osiem, ale zobaczmy, czy zdrapmy do końca i ponarzekamy dopiero. dwadzieścia sześć oczywiście jest obok, dziewięć i dwadzieścia trzy. Dalej mamy dwadzieścia siedem brak, dwadzieścia cztery oczywiście obok, dwadzieścia dwa i dwa obok, siedemnaście brak, trzydzieści trzy brak, dyszki brak, dwunastki brak, trzynastki brak, szóstki brak, piętnastki brak, osiemnastki brak, trzydziestki czwórki brak, trzy, numer trzy obok oczywiście, jedenastki brak i ósemki, yy, brak. No więc jak widzicie, druga, drugi pełen portfel z rzędu pusty, więc no nie, nie opłaca mi się e, ta zdrapka zupełnie. Ok, zapraszam na podsumowanie odcinka e, za chwilę.
Słuchajcie, podliczyłem, wygraliśmy pięćdziesiąt złotych w trzech zdrapkach. Natomiast zainwestowaliśmy sto czterdzieści złotych. Dwa pełne portfele zawiodły. Wielki gracz zawiódł. Bond uratował, kasino uratował i wielka kasa nas uratowała troszeczkę, więc no, draping słaby, natomiast tutaj mówię, ten pełen portfel po prostu pokazał, że jednak dla mnie on nie jest szczęśliwy i nie będę na niego na razie wydawał pieniędzy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, motywuje to mnie bardzo do działania i walczymy dalej. Do zobaczenia, siema.